W 1150 roku Wenecja miała 100,00 mieszkańców. W 1250 roku 150,00. W 1350 roku 200,00. Największe miasto Europy? Najbogate, najpotężniejsze. Przez 500 lat, od 1150 do 1650 roku, kontrolowali finanse całego kontynentu. To nie była dominacja przez armię. To był system. System tak genialny, że Rothschildowie, Fuggerowie i Medici go skopiowali. System, który działa do dziś w każdym banku centralnym świata. Pozwólcie, że pokażę, jak jedno miasto zbudowało imperium finansowe trwające 5 stuleci. To nie jest historia o wojnach. To jest matematyka monopolu finansowego. W 1082 roku Wenecja była małym miastem portowym z 50,00 mieszkańców. Kontrolowali handel między Europą a Wschodem. Jedwab z Chin, przyprawy z Indii, złoto z Bizancjum. Ale handel to była tylko powierzchnia. Prawdziwa władza leżała gdzie indziej. W 1171 roku Wenecja zrobiła coś rewolucyjnego. Rząd potrzebował pieniędzy na wojnę z Bizancjum. Kosztowała 100,00 dukatów złota rocznie. Budżet państwa wynosił tylko 80,00 dukatów. Matematyka się nie zgadzała. Tradycyjne rozwiązanie – podnieść podatki. Ale Wenecjanie wymyślili lepsze. Pozwólcie, że wyjaśnię mechanikę tego systemu. Zamiast podatków rząd sprzedał obligacje. Prestiti, przymusowe pożyczki. Każdy obywatel musiał kupić obligacje proporcjonalne do bogactwa. Oprocentowanie 5 rocznie, płatne w wieczność. Matematyka była genialna. 100,00 dukatów potrzeby, hały 5 odsetek, 5,00 dukatów rocznie w kosztach. Znacznie mniej niż koszt wyższych podatków. Ale to nie był koniec. Te obligacje stały się zbywalne. Można je było sprzedawać, kupować, handlować nimi. W 1262 roku Wenecja utworzyła Banco di Rialto, pierwszy prawdziwy bank publiczny w Europie. Funkcja prosta. Przyjmował depozyty w złocie, wydawał pokwitowania. Pokwitowania stały się pieniądzem. Można było nimi płacić, transferować, handlować. To nie jest spekulacja, to jest matematyka. To jest matematyka. Pozwólcie, że pokażę liczby. W 1200 roku handel Wenecji wynosił 500,00 dukatów rocznie. W 1300 roku 2 miliony. W 1400 roku 10 milionów. Wzrost 20 x 200 lat. Ale prawdziwy zysk nie pochodził z handlu, pochodził z finansów, marża na handlu jedwabiem 30, marża na pożyczaniu pieniędzy kupcom 12 rocznie w wieczność. Handel przynosił jednorazowy zysk. Finanse przynosiły zysk wieczny. Wenecjanie to zrozumieli wcześniej niż ktokolwiek. W 1284 roku Wenecja wybiła pierwszego złotego dukata.
3,5 grama czystego złota. Standard identyczny przez 500 lat. Żadna inna waluta nie była tak stabilna. Frank francuski dewaluowany 15 razy w XIV wieku. Florin florencki 8 razy. Dukat wenecki 0 razy. Matematyka była prosta. Stabilna waluta, zaufanie międzynarodowe, dominacja w transakcjach. Do 1350 roku 80 transakcji międzynarodowych w Europie odbywało się w dukatach weneckich. Pozwólcie, że przedstawię system trzech mechanizmów, który gwarantował dominację Wenecji przez 500 lat. Mechanizm numer 1. Monopol geograficzny. Wenecja leżała na skrzyżowaniu handlu między Europą a Wschodem. Wszystkie towary z Azji musiały przechodzić przez Adriatyk. Wenecja kontrolowała Adriatyk przez flotę 300 galer wojennych. Największa flota w Europie. Matematyka kontroli. 300 galer hogu, 150 wioślarzy, każda 45,00 ludzi w stałej gotowości. Żadne inne miasto nie mogło sobie pozwolić na taką flotę. Koszt utrzymania 200,00 dukatów rocznie. Wenecja zarabiała 500,00 rocznie z opłat celnych samych. ROI 250. Mechanizm numer 2. Arbitraż informacyjny. Wenecja miała ambasadorów w każdym ważnym mieście Europy i Azji: Konstantynopol, Aleksandria, Kair, Damaszek, Paryż, Londyn, Wiedeń, Praga, sieć 50 ambasad. Każdy ambasador wysyłał raporty co tydzień. Ceny złota, ceny przypraw, ceny zboża, sytuacja polityczna, konflikty, wojny. Wenecja wiedziała o wydarzeniach 2-4 tygodnie szybciej niż konkurencja. To nie jest spekulacja, to jest matematyka arbitrażu informacyjnego. Kiedy Wenecja wiedziała, że zbiory pszenicy we Francji zawiodły, kupowali pszenicę w Egipcie po 5 dukatów za beczkę. Sprzedawali we Francji po 12 dukatów. Zysk 140. Konkurencja dowiadywała się o niedoborach dopiero po wzroście cen. Mechanizm numer 3. Kontrola kredytu. Do 1350 roku 60 wszystkich pożyczek międzynarodowych w Europie pochodziło z Wenecji. Królowie pożyczali na wojny, kupcy na towary, miasta na infrastrukturę. Oprocentowanie 12-18 rocznie. Zabezpieczenie, przychody celne, prawo do handlu, ziemie koronne. Kiedy dłużnik nie płacił, Wenecja przejmowała zabezpieczenie. Matematyka długu gwarantowała ekspansję wpływów bez wojny. Pozwólcie, że pokażę konkretne liczby dominacji. W 1300 roku Wenecja kontrolowała 80 handlu pieprzem w Europie. Cena zakupu w Kairze 2 dukaty za funt. Cena sprzedaży w Wenecji 8 dukatów. Marża 300. Roczny wolumen 500,00 funtów. Zysk 3 miliony dukatów tylko z pieprzu.
W 1400 roku Wenecja posiadała 3,00 statków handlowych, Genua 800, Florencja 200, Barcelona 150. Wenecja miała więcej statków niż wszystkie inne miasta włoskie razem wzięte. W 1423 roku Wenecja pożyczyła bizantyjskiemu cesarstwu 200,00 dukatów na obronę przeciw Turkom. Zabezpieczenie. Wyspa Lemnos i prawa celne na Bosforze. Bizantyjczycy nie spłacili. Wenecja przejęła Lemnos. Kontrola Bosforu bez wojny. Matematyka długu była skuteczniejsza niż armia. W 1450 roku Wenecja kontrolowała 70 całego handlu wschodniego w Europie. Roczne przychody państwa 1,6 miliona dukatów. Francja, najsilniejsze królestwo kontynentu, miała przychody 2 miliony. Wenecja, jedno miasto, zarabiała 80 tego, co całe królestwo Francji. Ale dominacja nie trwała wiecznie. Kiedy systemy stają się zbyt potężne, kiedy zależność jest zbyt wielka, kiedy monopol jest zbyt całkowity, zewnętrzne szoki niszczą wszystko jednocześnie. W 1453 roku Turcy zdobyli Konstantynopol. Stolica Bizancjum, najważniejszy partner handlowy Wenecji. 40 handlu weneckiego przechodziło przez Konstantynopol. Turcy zamknęli Bosfor dla weneckich statków. W ciągu roku handel wschodni Wenecji spadł o 60, przychody z handlu. 1400 rok 10 milionów dukatów. 1455 rok 4 miliony. Spadek 60 w 2 lata. W 1498 roku Vasco da Gama odkrył drogę morską do Indii. Portugalczycy mogli teraz kupować przyprawy bezpośrednio, bez weneckich pośredników, bez weneckich marż. Pieprz kupiony w Kairze przez Wenecję. 2 dukaty za funt plus transport 1 dukat 3 dukaty. Sprzedaż w Europie 8 dukatów. Zysk netto 5 dukatów. Pieprz kupiony bezpośrednio w Indiach przez Portugalię 0,5 dukata za funt plus transport 1 dukat 1,5 dukata. Sprzedaż w Europie 4 dukaty. Zysk netto 2,5 dukata. Portugalia mogła sprzedawać o 50 taniej i wciąż zarabiać. Wenecki monopol się załamał. W 1500 roku Wenecja kontrolowała 80 handlu pieprzem. W 1550 roku 20. Spadek 75 w 50 lat. W 1570 roku Turcy zaatakowali Cypr, największą kolonię wenecką. Wenecja miała 10,00 żołnierzy na wyspie. Turcy przysłali 100,00. Matematyka była brutalna. Cypr padł po roku oblężenia. Cypr padł po roku oblężenia. Wenecja straciła swoją główną bazę we wschodnim Morzu Śródziemnym. Koszty obrony wzrosły z 200,00 dukatów rocznie w 1550 do 1 miliona w 1580. Przychody spadły z 1,6 miliona do 800,00.
Deficyt 200,00 dukatów rocznie. Kiedy koszty obrony rosną szybciej niż przychody, kiedy konkurencja oferuje te same towary taniej, kiedy sojusznicy stają się wrogami, kiedy monopol geograficzny się kończy, imperium się załamuje. W 1600 roku flota wenecka liczyła 1,00 statków, w 1650 roku 300, spadek 70 w 50 lat. W 1669 roku Turcy zdobyli Kretę po 25 latach wojny. Ostatnia wielka kolonia Wenecji. Koszt obrony 4 miliony dukatów. Wenecja tego nie miała. Pożyczyli od banków genueńskich. Dług państwowy wzrósł z 3 milionów dukatów w 1645 do 8 milionów w 1670. Matematyka długu była nieubłagana. Odsetki 5 rocznie od 8 milionów 400,00 dukatów rocznie. Przychody państwa spadły do 600,00. Obsługa długu stanowiła 67 wszystkich przychodów. Nie było pieniędzy na flotę, na obronę, na handel. Do 1700 roku Wenecja przestała być potęgą finansową. Amsterdam przejął rolę centrum finansowego Europy. Londyn przejął handel globalny, Wiedeń kontrolował politykę włoską. Wenecja istniała jeszcze przez kolejne 100 lat, ale to było tylko miasto. Imperium się skończyło. Pozwólcie, że przedstawię matematykę wzlotu i upadku w liczbach absolutnych. 1150 rok. Wenecja. 100,00 mieszkańców, przychody 50,00 dukatów. 1300 rok. 200,00 mieszkańców, przychody 2 miliony dukatów. Wzrost 40 150 lat. Wzrost 40 150 lat. 1450 rok. 180,00 mieszkańców, epidemia dżumy, przychody 1,6 miliona. Szczyt władzy. 1600 rok, 140,00 mieszkańców, przychody 800,00 dukatów. Spadek 50. 1700 rok, 130,00 mieszkańców, przychody 400,00 dukatów. Spadek dalszy 50. Wzrost trwał 300 lat. Upadek 100 lat. System, który trwał pół tysiąclecia, załamał się w jedno stulecie. To nie był przypadek. To nie była zła pasa. To była matematyka monopolu geograficznego w zderzeniu z nową rzeczywistością. Kiedy odkryto nowe szlaki handlowe, kiedy Turcy zamknęli Bosfor, kiedy Portugalia, Hiszpania i Holandia zbudowały potężniejsze floty, kiedy Amsterdam stworzył lepszy system bankowy, wenecki monopol się skończył. Matematyka nie dawała innego wyjścia. Ale system, który Wenecja stworzyła, przetrwał. Obligacje państwowe, wynalezione w Wenecji w 1171 Używane przez każdy rząd dzisiaj. Banki centralne, pierwsze Banco di Rialto w 1262. Model dla wszystkich banków centralnych współczesnych. Giełda papierów wartościowych. Pierwsza w Wenecji w 1300 roku. NYSE, LSE, wszystkie oparte na weneckim modelu. Międzynarodowe transfery pieniędzy. System wenecki kopiowany przez Rothschildów w 1800. Arbitraż informacyjny. Używany przez każdy fundusz hedgingowy dzisiaj. Stabilna waluta jako narzędzie dominacji. Dolar amerykański, dokładnie ten sam mechanizm co dukat wenecki. Wenecja upadła, system przeżył. To jest matematyka idei. Armie upadają, miasta upadają, imperia upadają. Ale systemy finansowe przetrwają, dopóki matematyka działa. Pozwólcie, że zacznę od porównania, które pokazuje prawdziwą skalę dominacji weneckiej. Rothschildowie w XIX wieku. Rodzina kontrolująca finanse Europy przez 100 lat. Pięciu braci w pięciu stolicach. System arbitrażu informacyjnego. Finansowanie rządów, kontrola międzynarodowych transferów złota. Każdy element tego systemu został wynaleziony w Wenecji 600 lat wcześniej. Wenecja w III wieku, ambasadorzy w 50 miastach, wysyłający raporty co tydzień, arbitraż informacyjny. Rothschildowie w XIX wieku. Pięciu braci w pięciu stolicach wysyłających informacje przez gołębie pocztowe. Ten sam system, mniejsza skala. Wenecja pożyczała pieniądze królom pod zastaw przychodów celnych. Rothschildowie pożyczali pieniądze rządom pod zastaw obligacji. Ten sam mechanizm. Wenecja kontrolowała międzynarodowe transfery przez sieć banków w całej Europie. Rothschildowie kontrolowali transfery przez sieć rodzinnych banków. Kopia systemu Medici we Florencji w XV wieku. Najpotężniejsza rodzina bankierska renesansu. Oddziały w 8 miastach europejskich. System korespondentów bankowych. Finansowanie papieży i królów. System Medici był bezpośrednią kopią systemu weneckiego z III wieku, tylko w mniejszej skali. Medici mieli 8 oddziałów. Wenecja miała 50 ambasad funkcjonujących jako centra finansowe. Fuggerowie w Niemczech w XVI wieku, najbogatsi bankierzy Europy. Finansowali Habsburgów, kontrolowali kopalnie srebra, system kredytu pod zastaw przyszłych przychodów z kopalń. Wenecja robiła to samo 300 lat wcześniej, pożyczając pod zastaw przyszłych przychodów celnych. Fuggerowie skopiowali mechanikę. To nie jest spekulacja, to jest matematyka replikacji systemów.
Wenecja wymyśliła mechanizmy. Wszyscy inni je kopiowali. Pozwólcie, że pokażę, dlaczego te trzy mechanizmy – monopol geograficzny, arbitraż informacyjny, kontrola kredytu – gwarantowały dominację każdemu, kto je wdrożył. Mechanizm 1. Monopol geograficzny. Wenecja kontrolowała Adriatyk. Rothschildowie kontrolowali międzynarodowe transfery złota. Rockefeller kontrolował rurociągi naftowe. Standard Oil w 1890, 90 rafinerii w USA. Ten sam mechanizm, kontrola infrastruktury krytycznej. Matematyka monopolu jest identyczna niezależnie od epoki. Kontrola 80 infrastruktury, możliwość dyktowania cen, zyski 200-400 powyżej konkurencji. Mechanizm 2. Arbitraż informacyjny. Wenecja wiedziała o cenach w 50 miastach 2-4 tygodnie szybciej. Rothschildowie wiedzieli o Waterloo 48 godzin szybciej. Nathan Rothschild zarobił funt 1 milion w 2 dni. Współczesne fundusze hedgingowe używają high frequency trading, arbitraż informacyjny w mikrosekundach. Matematyka arbitrażu, przewaga informacyjna HW, liczba transakcji HW, wielkość rynku fortuny. Nie zmienia się przez 800 lat. Mechanizm 3. Kontrola kredytu. Wenecja pożyczała królom pod 12-18 pod zastaw przychodów celnych. Rothschildowie pożyczali rządom pod 5-8 pod zastaw obligacji. Współczesne banki centralne pożyczają rządom pod 2-5 pod zastaw obligacji skarbowych. Ten sam mechanizm przez 800 lat. Oprocentowanie spadło przez konkurencję. Mechanika nie zmieniła się wcale. Kiedy Wenecja miała te trzy mechanizmy działające jednocześnie, dominacja była kompletna. Kiedy mechanizm jeden się skończył w 1500 roku przez nowe szlaki handlowe, system zaczął się walić. Kiedy mechanizm 2 osłabł przez zamknięcie Bosforu, dominacja skurczyła się. Kiedy mechanizm 3 został przejęty przez Amsterdam w 1650 roku, Wenecja przestała mieć znaczenie. Matematyka była nieunikniona. Trzy mechanizmy razem imperium. Jeden mechanizm utracony osłabienie. Dwa mechanizmy utracone upadek, nieunikniony w ciągu 50 lat. Trzy mechanizmy utracone imperium kończy się całkowicie. To nie jest teoria, to jest wzorzec historyczny powtarzający się przez 800 lat. Wenecja 1150-1650 miała wszystkie trzy mechanizmy przez 300 lat dominacja. Utraciła mechanizm 1 w 1500 początek upadku. Utraciła mechanizm 3 w 1650 koniec. Holandia 1600-1750. Amsterdam przejął mechanizm 3 od Wenecji, dodał mechanizm 2 przez holenderską kompanię wschodnioindyjską, dominacja finansowa przez 150 lat.
Anglia przejęła wszystkie trzy mechanizmy w 1750, koniec Holandii. Wielka Brytania 1750-1914. Londyn kontrolował wszystkie trzy mechanizmy przez 164 lata, największe imperium w historii. USA przejęło mechanizm 3 w 1914, początek upadku brytyjskiego. USA przejęło mechanizm 1 i 2 w 1945, koniec Imperium Brytyjskiego, USA 1945 obecnie. Dolar jako waluta rezerwowa, mechanizm 3. Kontrola dróg morskich, mechanizm 1. NSA i wywiad technologiczny, mechanizm 2. Wszystkie trzy mechanizmy działają przez 80 lat, dominacja globalna. Ale kiedy Chiny budują nowy jedwabny szlak omijający amerykańską kontrolę morską, kiedy BRICS tworzy alternatywne systemy płatnicze omijające dolara, kiedy technologia wyrównuje przewagę informacyjną, mechanizmy się kończą. Historia pokazuje matematyczny wzorzec. Imperium finansowe trwa, dopóki kontroluje trzy mechanizmy. Utrata pierwszego mechanizmu, początek upadku w ciągu 50 lat. Utrata drugiego, przyspieszenie. Utrata trzeciego, koniec w ciągu 20-30 lat. Wenecja utraciła mechanizm 1 w 1500. Upadła całkowicie w 1700. 200 lat od utraty pierwszego mechanizmu do końca. Wielka Brytania utraciła mechanizm 3 w 1914. Upadła jako imperium w 1945. 31 lat. Proces przyspiesza. Technologia, komunikacja, konkurencja. Wszystko działa szybciej. Wenecja miała 200 lat na upadek. Brytania 31 lat. Następne imperium będzie miało mniej. Matematyka systemów finansowych jest nieubłagana. Monopol geograficzny, arbitraż informacyjny, kontrola kredytu, dominacja. Utrata jednego, początek końca. Utrata wszystkich trzech imperium się kończy. Wenecja to udowodniła przez 500 lat. Wszyscy, którzy przyszli potem, Holandia, Anglia, USA, powtarzają ten sam wzorzec. To nie jest spekulacja, to jest matematyka imperiów finansowych. System działa lub się kończy według tych samych zasad przez 800 lat. Teraz pytanie, które mechanizmy USA tracą w 2025 roku? Mechanizm 1. Kontrola dróg morskich, kwestionowana przez Chiny w Pacyfiku. Mechanizm 2. Przewaga informacyjna, wyrównywana przez AI i cybercapabilities innych krajów. Mechanizm 3. Dolar jako waluta rezerwowa, kwestionowany przez cyfrowe waluty i BRICS. Kiedy Wenecja traciła mechanizmy, proces trwał 200 lat. Kiedy Brytania traciła, 31 lat. W erze cyfrowej ile będzie trwało dla USA? To nie jest przewidywanie. To jest rozpoznawanie wzorców. Matematyka imperiów finansowych nie zmieniła się od 1150 roku.
Tylko tempo przyspieszyło. Wybór należy do obserwatorów. Zrozumieć wzorzec albo zignorować go. Historia pokazuje, że ci, którzy rozumieją mechanizmy, przetrwają transformację. Ci, którzy ignorują, tracą wszystko, kiedy system się zmienia. Wenecja stworzyła system. System przeżył Wenecję. Mechanizmy działają przez 800 lat. Pytanie nie brzmi, czy się zmienią. Pytanie brzmi, kto kontroluje mechanizmy następne? To jest matematyka imperiów finansowych.